Witamy na części drugiej. Zapraszamy do czytania trzeciej sceny Balladyny.
Scena trzecia. Chata wdowy. Wdowa i córki jej, Balladyna i Alina, wchodzą z sierpami.
Zakończony dzień pracy, moja Balladyno, twoje rączki od słońca całe się rozpłyną, jak lodu kryształki. Już my jutro rano z Aliną na poletku dożniemy ostatka, a ty, moja dzieciątko, siądź sobie za ścianą.
Nie, nie, nie. Jutro odpoczywa matka, a my z siostrzycą idziemy na żniwo. Słoneczko lubi twoje główkę siwą i leci na nią, by natrętna osa do białych kwiatków. Ani go od włosa liściem odpędzić, czy też nigdy chmurki Bóg nie nadwieje, aby cię zakryła? O, biedna matko!
Dobre moje córki, z wami to nawet ubożyna miła, a kto posieje dla Boga, nie straci. Zawsze ja myślę, że wam Bóg zapłaci bogatym mężem, a kto wie, a może już o was słychać na królewskim dworze. A my tu żniemy, aż tu nagle z boru, jaki królewic, niech i kuchta dworu albo koniuszy zajeżdża karetą i mówi do mnie: poczciwa kobieto, daj mi za żonę jedną z córek. Panie, weź Balladynę, piękna jak dziewanna. Tobie się także, Alino, dostanie rycerz za męża albo starsza panna. Powinna prędzej zostać panną młodą. W rzeczułkach woda goni się za wodą. Mój ty królewicu, żeń się z Balladyną.
Gdzie ty mój grzebień podziałaś, Alino? Co ty tam słuchasz, jak się matce marzy?
Wiesz, Balladyno, że to jej do twarzy, kiedy śni głośno, kiedy się uśmiecha.
Dobrze ty mówisz, chata taka licha, a mnie się marzy Bóg wie nieco. Ale Bogu się także w wiekuistej chwali musi coś marzyć. A gdyby też Bogu chciało się matce dać złotego zięcia?
Ach, słychać jakiś tarkot na rozłogu. Jedzie gościńcem dwór jakiegoś księcia. 5 koni, złota kareta, ach, kto to? Jedzie aleją. Jak to pięknie złoto między drzewami błyska. Ach, mój Boże, co im się stało? Wśród naszego mostu powóz prrr stanął i ruszyć nie może.
Pewnie chcą konie napoić.
Ot właśnie, pan poi konie na drodze po prostu.
Ha, jeśli pić chcą... Już słoneczko gaśnie, trzeba zapalić sosnowe łuczywo.
Ach, lampę zaświeć, ach, lampę, co żywo. O, gdzie mój grzebień?
Cóż to, co? Ktoś puka. Otwórz, Balladyno.
Niech siostra otworzy.
Prędzej otwórzcie, ktoś do chaty stuka.
Ach, ja się boję.
Niech wszelki duch Boży Boga wychwala, ja odemknę chatę. O, jakie stroje złocisto bogate, czy w imię Boga?
Tak, z Bogiem imieniem, proszę wybaczyć, ale nad strumieniem mostek pod moim załamał się kołem, szukam schronienia.
Proszę poza stołem, mój królewicu, siadać, proszę siadać. Chata uboga, raczyłeś powiadać, że powóz, o, to nieszczęście. Dziewczęta, to moje córki, jasny królewicu. A to już dawno człowiek nie pamięta takich przypadków. Chyba przy księżycu młynarz, co jechał przeszłej wiosny.
Matko, dosyć, daj panu mówić.
Przed tą chatką słyszałem dźwięk luteń. Czy to córki wasze grywają na lutni?
Przepraszam, nie, królewicu.
Z niewidzialnej chmurki sympatycznymi kwiaty poukraszam obie dziewice, bo moja królowa nie powiedziała, do której nakłonić serce Kirkora. Muzyka echowa <clears throat> zacznie hymnami powietrznymi dzwonić, a wieniec kwiatów taką wonię rozleje, że serce tego człowieka omdleje, że jednym sercem dwa serca pokocha.
Może królewic chce odpocząć trochę?
Odpocząć, kiedy dźwięki takie cudne? Słyszę, dziewice wasze są to pieśni? Słyszę śpiewanie.
Czy się panu nie śni? Tu w chacie cicho.
Ach, jakże mi nudne wspomnienia zamku pustego.
Czar działa.
Z jakich kadzideł ta woń się rozlała, to z pewna wasze wieńce uroszone łzami wieczora dają takie wonie.
Lecz my nie mamy wieńców.
Naprawione koło w powozie.
Wyprząc dyszla konie, ja tu zostanę.
Cóż to za zjawienie? Królewic w chacie? Na jakim on sianie spać będzie? Jemu listki róży cisną.
Prawdę wróżyłeś, pustelniku stary, gdzie okienkami dwie różyczki błysną, gdzie dach słomiany.
Zakończone czary.
Słuchajcie, matko, na świat wyjechałem szukać ubogiej i cnotliwej żony. Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. O, gdybym dwa trony, ach, powiem raczej, gdybym miał dwa serca. Lecz zdaje mi się, że dwa serca noszę. Dwoma sercami o dwie córki proszę. Ale Bóg jedną tylko wziąć pozwala i do ślubnego prowadzić kobierca. Więc trzeba wybrać, czemuż losu fala rozbiła serce moje o dwie skały. Ach, czemuż oczy pierwej nie wybrały i nie powiodły czucia? Dziś nie umiem wybrać.
Ja ciebie, panie, nie rozumiem.
Proszę o rękę jednej z córek. Może słyszałaś kiedy o hrabi Kirkorze, co ma ogromny zamek, cztery wieże, złocisty powóz, konie i rycerze na swych usługach. Otóż Kirkor to ja. Proszę o jedną z córek.
Córka moja? Ja dwie mam córki, ale Balladyna?
Czy starsza?
Tak jest, a młodsza Alina, także jak anioł.
Jaki wybór trudny, słysza, starsza jak śniegi, u tej warkocz cudny, niby listkami brzoza przyodziana, ta z alabastrów, a ta zaś różana, ta ma pod rzęsą węgle, ta fiołki, tak jak złote na zorzy aniołki, a ta zaś jak noc biała nad rankiem, więc jednej mężem, drugiej być kochankiem, więc obie kochać, a jedną zaślubić. Lecz którą kochać, którą tylko lubić? Niech przynajmniej z ust różanych dowiem, która mnie kocha.
Moje smukłe łanie, czy mnie kochacie?
Ach, ja ci nie powiem nie, ale nie śmiem mówić. Tak, panie, może ty zgadniesz, choć będę milczała. Zgadnij, rycerzu.
A ty, różo biała?
Kocham.
Obiedwie kochają.
Zapewne, że muszę kochać. Tożby to dopiero, gdyby nie kochać rycerza, co szczerą mógłby za żonę wziąć sobie królewnę, piękny i śmiały.
Któraż z was, dziewice, będzie mnie więcej kochała po ślubie? Jak będzie kochać, lubić, co ja lubię? Jak mi rozchmurzać gniewu nawałnicę?
O panie, jeśli w zamku są czeluście, z czeluści ogień bucha, a ty każesz wskoczyć, to wskoczę. Jeśli na odpuście ksiądz nie rozgrzeszy, to wezmę na siebie śmiertelne grzechy, którymi się zmażesz. Jeśli dzida będzie mierzyć w ciebie, stanę przed tobą i za ciebie zginę. Czego chcesz więcej?
Weź, weź Balladynę, szczera jak złoto.
A ty, młodsza dziewo, co mi przyrzekasz?
Kochać i być wierną.
Ach, nie wiem, której oddać rękę lewą jako szwagierce, a której z pierścionkiem. O, gdybym ujrzał tę gwiazdę przedsterną, co wiodła króle do dzieciątka żłobu. Serce mam jedno, a ciągnie do obu. Którą odrzucić, której być małżonkiem? Obie kochają, więc niesprawiedliwość poniesie jedna, jeśli wezmę drugą. W obojgu jedna prostota i tkliwość, w obojgu miłość jednaką zasługą. Którą tu wybrać?
Jeśli mnie wybierzesz, szlachetny panie, to musisz obiecać, że mię do zamku twojego zabierzesz z matką i siostrą. Bo któż będzie matce gotować garnek, kto ogień rozniecać? Ona nie może zostać w biednej chatce, kiedy ja będę w pałacach mieszkała. Patrz, ona siwa jak różyczka biała. O, widzisz, panie, musisz także ze mną i matkę zabrać.
O, jakąż tajemną rozkoszą serce napełnia. O, miła!
Lecz Balladyna to samo mówiła, w sercu i w myśli. Wierzaj mi, rycerzu, i Balladyna kocha matkę starą.
Jużem był wybrał i znów mi w puklerzu dwa serca biją.
Byłabym poczwarą niegodną twojej ręki, ale piekła, żebym się matki kochanej wyrzekła. Prócz matki, siostry, wszystko ci poświęcę.
Oślepionego chyba losu ręce wskażą mi żonę.
Matko, w lesie są maliny, niechaj idą w las dziewczyny. Która więcej malin zbierze, tę za żonę pan wybierze.
Coś matce staruszce przyszło do głowy. Mój ty królewicu, jeśli pozwolisz twej pokornej służce, to ci poradzi, piękny krasnolicu. Oto niech rankiem idą w las dziewczyny, a każda weźmie dzbanek z czarnej gliny i niechaj malin szukają po lesie, a która pierwsza dzban pełen przyniesie świeżutkich malin, tę weźmiesz za żonę.
Wyborna rada, o złota prostoto, ty mi dasz szczęście niczym nieskłócone, dnie rozkoszami przeplatane z cnotą. Tak, moja matko, niech o słońca wschodzie w las idą córki z dzbankami na głowie, a my w lipowym usiądziemy chłodzie, która powróci pierwsza, ta się zowie hrabini Kirkor. Sądź sam, wielki Boże.
Królewicz znajdziesz w tej chace łoże, pachnące siano zakryte bielizną. Wierzaj mi, panie, żabki się nie wślizgną do twego sianka. Proszę do alkowy.
Przynieś z powozu puchar kryształowy, wino i zimne żubrowe pieczywo. Bądźcie mi zdrowe, piękne narzeczone.
Siostrzyco moja, o jakież to dziwo, o jakie szczęście!
Jeszcze niezłowione, to szczęście, siostro, może nie dla ciebie.
O, moja siostro, wszakże to na niebie, jeśli nie słońce, to gwiazdy nad głową. Jeśli nie będę panią Kirkorową, to będę pani Kirkorowej siostrą. A tobie jutro trzeba wziąć się ostro do tych malinek, bo wiesz, że ja zawsze uprzedzam ciebie i mam pełny dzbanek. Nie wiem, czy na mnie jagody łaskawsze same się tłoczą, czy tam twój kochanek?
Milcz!
Ha, siostrzyczko, a ja wiem, dlaczego malin nie zbierasz.
A co tobie do tego?
Nie, tylko mówię, że ja bym nie chciała rzucić kochanka ani dla rycerza, ani dla króla. A gdybym kochała wzajem kochanka, rolnika, pasterza, to już bym żaden Kirkor.
Nie chcę rady od głupiej siostry.
Ha! Zaklaskał w Boże, wyszła ze świeczką. O mój wielki Boże, co tam pan Grabek powie na te zdrady? Bo też ta siostra chce iść za Kirkora, a jam widziała na kwiatkach u Gora, ba, i pod naszą osiną słyszałam 100 pocałunków. Przebacz mi, o Chryste, że sądzę miłość, której ach, nie znałam.
Widzisz, mój Boże, ja mam serce czyste, a przysięgając nie złamię przysięgi. Boże, ptaszęta u Twojej potęgi mogą uprosić o wiszeńkę czarną, jaskółkom w dziobek dajesz muszkę marną. Jeśli Ty zechcesz, Boże mój jedyny, gdzie stąpię, wszędzie czerwone maliny.
Niech sen szczęścia pozłacany zamyka oczy dziewczyny, a ja lecę do Goplany.
Wszędzie maliny, maliny, maliny.
I tą oto sceną kończymy w Lelowie Narodowe Czytanie. Myślę, że dla każdego z nas miło było przypomnieć sobie słowa lektury. Jesteśmy tym pokoleniem, gdzie Balladyna była w szkole lekturą. Myślę, że ten dramat, który mówi o mocowaniu się człowieka, o tym, że zawsze dobro na końcu zwycięża, jest bardzo adekwatny do życia każdego z nas i do czasów, w których żyjemy. Nie zawsze metody, którymi ludzie się posługują, by osiągnąć, jak im się wydaje, to co najcenniejsze, są tymi właściwymi metodami, bo pamiętamy dalszą część Balladyny, że Balladyna gładzi wszystkich po drodze, ale w końcu piorun razi ją i sama ginie. To jest zwycięstwo dobra nad złem. I tą myślą kierujmy się w życiu, że dobro zawsze zwycięża i dobro, które jest tą wartością najwyższą, niech będzie mottem naszego życia. Dziękuję Państwu za to dzisiejsze narodowe czytanie. Proszę jeszcze o zabranie głosu panią dyrektor. Dziękuję wszystkim organizatorom dzisiejszego czytania, uczestnikom i pozdrawiamy serdecznie tych wszystkich Państwa, którzy dzięki transmisji mogli z nas dzisiaj oglądać i słuchać. Do widzenia.
Ja jeszcze dołączę się do podziękowań i chcę powiedzieć, że zapraszamy wszystkich do dalszego czytania, chociaż pan wójt zdradził już część <laughs> zakończenia, ale zapraszam do kontynuowania czytania indywidualnie albo w gronie rodziny z podziałem na role. Dziękuję serdecznie.
Do widzenia.
Dziękuję.